Obszary chronione prywatnie to są e, takie obszary, które są w posiadaniu organizacji pozarządowej, osoby prywatnej albo firmy, czyli biznesu. I są to takie obszary, które dany właściciel zechciał oddać przyrodzie.
Użytkujemy wokół Jeziora Rakutowskiego, w obszarze Błota Rakutowskie, około sześćdziesięciu hektarów łąk. Część z tych łąk jest naszą własnością, wykupioną w ramach projektów czy współpracy z W W F-em, a część jest dzierżawionych przez nas i, i użytkowanych. Są to często łąki, których rolnicy nie chcą użytkować, zaprzestali na nich użytkowanie i ten powrót tego użytkowania jest bardzo istotny dla ptaków siewkowych. My staramy się wykupić jak najwięcej tych gruntów, dlatego że mając je w, jakby w naszych rękach, możemy zagwarantować to, że one zostaną przeznaczone tylko i wyłącznie na cele ochrony przyrody.
Każda metr ziemi dla niego jest cenny, więc to jedynym wyjściem było zabranie.
Czajki, które wypuściliśmy, pochodzą z zagrożonych lęgów. Ich rodzice założyli gniazda na polu uprawnym i to miejsce stało się swego rodzaju pułapką ekologiczną dla tych ptaków. Rolnik chciał uprawiać pole, prowadzić zabiegi agrotechniczne i niestety było to zagrożenie dla lęgów. Lęgi zostałyby zniszczone, gdybyśmy nie wybrali właśnie jaj i nie wyinkubowali ich sztucznie i nie odchowali piskląt w naszych wolierach. Wybraliśmy pięć jaj, z których wylęgło się pięć piskląt i, i te pisklęta wszystkie już lotne wypuściliśmy na wolność.
Współpracujemy z Towarzystwem Przyrodniczym Alauda w zakresie wykupu najcenniejszych terenów, tak abyśmy mogli je wspólnie ochronić i doprowadzić do stanu takiego, jakim były, zanim działalność człowieka je zniszczyła. Zarówno w zakresie użytkowania, jak i sytuacji wodnej, czyli właśnie doprowadzamy do tego, aby poziom wody się podwyższył i dzięki temu wysoki poziom wody, piękne łąki będą przyciągały ptaki.
Dla ptaków siewkowych bardzo ważne jest ekstensywne użytkowanie łąk. Jeżeli nie będziemy ich użytkować, one zarosną, a to są gatunki e, otwartego krajobrazu. One muszą mieć otwarty krajobraz łąk, na których zakładają e, gniazda. My do ochrony czynnej rycyka, czajki, e, krwawodzioba e, i innych współwystępujących gatunków e, wykorzystujemy koniki polskie. To siedlisko jest ukształtowane w taki mozaikowy sposób, to znaczy W jednym miejscu koniki zostawiają wyższą roślinność, w innym niższą. Ta niższa roślinność w, w tym miejscu ptaki mogą żerować, wyższa roślinność służy im jako schronienie, a dodatkowo odchody koników polskich wzbogacają bazę pokarmową ptaków siewkowych, właśnie tego rycyka, czajki. Pojawia się w glebie więcej organizmów, więcej dżdżownic, więcej larw owadów, więcej owadów, z których właśnie te ptaki korzystają.
W tym roku po raz pierwszy przyjechaliśmy do Towarzystwa Przyrodniczego Alauda, aby pomóc w czynnej ochronie tych pięknych łąk i mieliśmy bardzo ambitne zadanie, czyli musieliśmy zbudować płot, dzięki któremu mogliśmy wprowadzić wypas koników polskich i doprowadzić do świetnego stanu te łąki. To była ciężka praca, ale dająca przeogromną satysfakcję. Przyjechaliśmy z naszymi wolontariuszami, którzy poświęcili swój wolny czas, aby właśnie spędzić te trzy dni na tego rodzaju działaniach, ciężkich fizycznej pracy, ale wykopaliśmy dziury, przystawiliśmy płot i dzięki temu zapewniliśmy następnym szczęśliwym koniom wspaniałą kwaterę.
Żeby wypasać koniki na łąkach, trzeba zbudować ogrodzenia. Te ogrodzenia muszą być dość solidne, bo koniki wykorzystują fakt słabych ogrodzeń i, i z chęcią wybierają się na wycieczki poza ogrodzeniem, bo przecież trawa poza płotem smakuje lepiej. Jedna z tych ucieczek była spektakularna, koniki zniknęły, wtopiły się w krajobraz. Nie mogliśmy ich znaleźć i poprosiliśmy o pomoc policję. Okazało się jednak, że koniki się świetnie ukryły w, w kępie wierzbowej, tam sobie odpoczywały w cieniu. Całe szczęście historia zakończyła się happy endem, koniki wróciły na, na łąki, my naprawiliśmy ogrodzenie, więc bardzo istotne jest, żeby ogrodzenia były solidne. Wiosną łąki wyglądają bardzo malowniczo, bo są na nich piękne rozlewiska, kwitną kaczeńce i takiego krajobrazu chcemy. Ta woda jest potrzebna, bo ptaki siewkowe żerują na tych podmokłych łąkach. Ta woda na łąkach pomaga w ochronie lęgów i przeciwdziała drapieżnictwu. Drapieżniki nie penetrują takich podmokłych łąk. Dążymy też do tego, żebyśmy mogli zarządzać wodą na tym obszarze, a żeby nią zarządzać, musimy wybudować zastawki na rowach melioracyjnych, a niektóre rowy melioracyjne po prostu zasypać, żeby tą wodę na łąkach jak najdłużej e, zatrzymać.
Wodę musimy zatrzymać w okresie wiosennym. Jest to woda właśnie po zimowa, czyli z roztopów śnieżnych, woda z opadów wiosennych, tak żeby ziemia ją wchłonęła. Wtedy ziemia działa jak gąbka, ona ją absorbuje i w okresie suszy, ta susza występuje co roku i trwa coraz dłużej, gleba jest w stanie oddać wodę i wykarmić roślinność, która tam rośnie. Dobry stan łąk daje nam taką gwarancję, że przylecą tam ptaki. W tym momencie przy tak małej ilości opadów musimy budować zastawki, żeby wiosenne deszcze, tudzież roztopy zatrzymać, bo inaczej ona po prostu spływa rowami i tworzy nam się obszar pustynny.
Obszary chronione są bardzo ważne i w Polsce, i w skali Polski, i w skali globalnej. Są to takie obszary, na których natura może się czuć jak u siebie. I przyroda może tam rozwijać się w taki sposób, który jest dla niej najbardziej naturalny, a dzięki temu może zapewniać dom dla różnego rodzaju gatunków roślin, zwierząt czy grzybów. A przyroda daje nam tak naprawdę bardzo dużo usług ekosystemowych. To są takie wszystkie usługi, o których na co dzień nie myślimy, na przykład czyste powietrze, czysta woda, czy też możliwość odpoczynku i po prostu oderwania się od zgiełku miasta.